Hej, dzień dobry, koleżanko, kolego, witam cię bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie w chowanego, tylko że to nie będzie byle jaki chowany, to będzie halloweenowy chowany, tylko na halloweenowych miejscówkach. Ponownie ja, Matek, Kebcio, bo ostatnio dużo lajków zostawiliście, podobało wam się, będziemy się chowali, a szaman, taki koleżka, Aleksander się nazywa, będzie nas szukał. Ale spokojnie, spokojnie, pomimo tego, że w lobby jestem sam, to tak się składa, że w customie będzie nas pełna setka, ponieważ gramy z wami o v-dolce. No i zobaczymy, kto wygra. Ja mam nadzieję, że ja, bądź panowie ode mnie, ale oglądajcie odcinek do końca, będzie się dużo działo. I lajkujcie, subskrybujcie kanał z dzwonkiem, a my przechodzimy do pierwszej miejscówki, którą są złowieszcze ziemie i szaman będzie szukał nas tak długo, aż po prostu strefka się tam nam nie pojawi, tak? No, zaczynamy.
Żeby nikt mi tu nie wylądował.
Pamiętaj też, że zostałem wybrany.
Ja chcę crashpadzika dla siebie, bardzo. Oddaj to. Oddaj crashpada. No, dobra. Już gościu tutaj chciał trollować, dziękuję serdecznie.
Chłopie, suń dupę, bo cię uderzę z kilofa.
A, co tu się leczymy, kolego? Niestety jest zakaz leczenia.
Dobra, no nie ma szans, że mnie tu znajdzie. Nie ma takiej możliwości.
Dobra widzowie, chowam się na drzewie, jest to mega amatorska miejscówka.
Dobrze. Idę, totalny bezruch. Nieważne, czy wybrałeś spota, czy nie. Totalny bezruch.
Szukaj, tak nie znajdziesz Big Matka.
Szaman szuka na minutę 20. Może ja będę w sianie, ale on sian sprawdzi na 1000%. Ale mogę tu być, mogę tu być.
Hej, mam kosę? Ej, to bije po 70. O, macie przesrane wszyscy.
O ja pierdzielę, on jest centralnie obok mnie. Nie ruszaj się tym dynią, idioto, bo to widać.
Shiton.
Dobra, szaman już szuka i znalazł dwie osoby. No miejmy nadzieję, że całą część miejscówki będzie na końcu sprawdzał.
Ale mogę... A dobra, tego nie będę używał. To chyba jednak trochę za OP, jakbym was zaznaczył.
Siema. On ścina pole. On jest przy mnie. Ja pierdzielę, dobra. Zostaję na dachu. Dach jest lepszy. Dach jest dużo bezpieczniejszy.
Przestańcie uciekać wszystkim, ty!
Tu jest szaman. Chłopie! Skasował mojego kumpla dynię!
O nie, no macie przesrane, naprawdę.
Przepraszam cię, kumplu dynio. Przepraszam cię, kumplu dynio.
On tu nie wróci.
A tam szaman. Szaman, chłopie, w polu. Szaman full w polu. On kasuje całe pole.
On nie wie, że takie triki się da zrobić.
Szaman jest chyba na ścianie. Tu kurde gość jest za dynią, tu gość jest open, tu wszyscy są open, nie? Tutaj ty pobiega.
Widzu obok mnie, nie tańcz mi emotki, proszę.
<laughs> W razie.
Nie szukaj, nie szukaj. On idzie do mnie. On idzie full do mnie.
Elo. Elo, śmieszek 13.
Cały czas full biega. Skasował kogoś. Śmieszka, dobrze. Ładuj go.
O kurde, szaman dwóch typa znalazł i teraz jest w domku, nie? Mam wrażenie, że będzie w moją stronę zaraz szedł.
Siema, Skull Trooper. Nie wiedziałem, że ono jak jest w customie.
<laughs>
Tu mi coś śpiewa w ogóle cały czas.
Jestem mega ciekawy, gdzie jest Matek i Kebcio. Ja ich w ogóle nie widzę nigdzie.
<gasps> Mam 200 osób znalazłem teraz. <laughs> Chodźcie tu! No tak! Zapomniałem o tym miejscu.
W tym ktoś jest. Jak to się nazywa? No wiecie, w silosie.
Manchester City Smarty 8, ja pierdzielę, co to jest?
Full biegnę do osoby, która jest w silosie.
Ej, ej, ja już tu byłem, gościu! Cię tu nie powinno być!
Tam musi być albo Matek, albo Kebcio.
Dobra, patrzę, tam jest szaman, widzę, jak szaman biega, to jest szaman tutaj po schodach.
Nie, ja tu mam takie chill, ja tu mam takie chill.
74 osoby. Mam nadzieję, że większość z was wybrała sobie kryjówkę w zonie. Jak nie, no to powodzenia wam życzę.
A to. Uderzam w to.
Nie, no nie gadaj, nie gadaj, że mnie ktoś kolapsuje.
I tam Matek w środku płacze. <laughs> Matek chłopie w środku płacze. Albo Kebcio, ktoś z tej dwójki, jestem pewny.
Jakiś idiota mnie kolapsuje chyba.
Witam Archie.
Zatańczę emotkę i myślę, czy ładuję ostatni raz. Chyba nie. Albo dobra, zostawię go tak, zostawię go tak. <laughs> A tu typ, co ma kampę fajną.
Halo chłopaki, ile was to jest? 7? Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty,
O kurde, ile szaman osób teraz znalazł.
piąty, szósty.
O nie. O nie! Stój tu. Stój tu. Nie ruszaj się.
Halo kościotrup, halo kościotrup.
Co robimy, co robimy?
Ostatnia osoba w tym momencie odpada, mównijcie się do zona, ASAP.
No i Esia?
Matek, Matek, czy ty jesteś w silosie? Byłeś?
Byłem.
W środku? W środku?
No?
A wiesz, kto ci rozwalał silos?
Ty byłeś?
To byłem ja. Jak słyszeliście, pierwszy etap chowanego się zakończył, a przed nami drugi etap chowanego na poplątanym przejściu. I tutaj ponownie szaman będzie szukał nas tak długo, aż nie przyjdzie strefa. <clears throat> Bądź coś dziwnego się nie wydarzy, nie spoileruję, oglądajcie spokojnie do końca. Dobra, most widzowie, most. Gdzie się można schować na moście? Co ty robisz, typie? Uspokój się. O, Matek, <laughs> Matek, którego prześladowałem. Nie wiem, gdzie mam się schować. Gościu jakiś postawił poduszkę. Patrz, patrz, ja tam chcę.
No kurde, wypuść mnie! Aaaa! Proszę powiedz, że żyję. Żyję.
No, już widzę, że ostatnia osoba dobiega, więc dałbym wam tak jeszcze z 40 sekund, szczególnie, że następnego zona raczej nie będzie, więc no 40 sekund.
Kurde, ty, ryba.
Ja mam najlepszy pomysł na świecie, tylko nie wiem, czy zdążę.
Proszę, no nie wejdę tam, ale tam jest fajny spot.
Jeszcze 25 sekund, ja już powoli idę w waszą stronę, ale tyłem, żebym nic sobie nie zlikował.
No czemu nie mogę jechać do góry?
25 sekund, 25 sekund. Ja chcę na tą dynię spaść, tutaj. Czekaj, czekaj.
Jestem, dobra. I teraz na dynię. Proszę, żebym doleciał, żebym doleciał.
Nie. No co ty robisz? Debilu! Czy on będzie mnie szukał zaraz? Nie, no nie.
Nie, <laughs> nienawidzę tych, kurde, co to jest w ogóle?
To ja nie wiem, co ja chcę robić. Ja chyba chcę się poddać.
W tym momencie totalny bezruch. Ej, ale ta miejscówka jest crazy pod szukanie. Przecież ja tu was będę godzinę szukał.
No jeszcze jest totalny bezruch. Idę do tego ziomka.
Dawaj, dawaj, proszę. Jest. <laughs> Dobra, nie ma szans. Nie ma szans, że on mnie tu znajdzie.
Dobra, widzę, mam chyba jedno z lepszych miejscówek. Jestem na samej górze, na szczycie. Nikogo tutaj nie ma. Widzę, że po drugiej stronie jest coś na tym arbuzie, ale ogólnie rzecz biorąc jestem na high groundzie. Nieźle to wykminiłem, tylko zabrakło mi amunicji, żeby skolapsować się dobrze. Strzeliłem tutaj z RPG i trochę zniszczyłem to, ale jednak trochę nadal to jest podbudowane.
Dobra, na pewno dużo z was będzie tutaj na buildach w ogóle. Stoisz na buildach, gościu. Ty to w ogóle budujesz, uciekasz miotłą. Ja cię nawet nie gonię, ale jak wygrasz, to nie wygrasz. Halo, chłopaki. Wy też sobie siedzicie na buildach. Witam, witam. Witam, witam. Coś do mnie przyszło.
Co ty robisz, typie? Nie rzucaj, nie rzucaj, bo szaman już szuka, jest top 50, on już skasował tyle ludzi. Proszę cię, nie rób nic! Widzu, proszę, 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 naprawdę. Nie utrudniajmy sobie życia.
Ziup. Na daleko. Czy ja kogoś jeszcze widzę na daleko? Nie widzę nikogo na daleko. Ej, cię pominąłem prawie do gość. A ty na buildzie siedzisz czyimś.
Ty tą dynię da się zniszczyć, nie?
Ej, wszyscy coś się schowali na górze. Macie takie szczęście, bo mi się nawet tam wchodzić nie chce.
O kurde, patrz, on tu strzela. Patrz, nie znalazł mnie, nie znalazł mnie. Chłopie, on mnie nie znalazł, nie wiem, jak to jest możliwe.
Ej, i gdzie? Ale wszyscy siedzą na górze, tu nikogo nie ma.
No tak, no bo wszyscy chłopy są pochowani, nie wiem, na tych. Patrz, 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 gościu na buildzie co siedzi.
Szaman, zapraszam na górę.
Witam pana Skulltroopera z Kevem.
On jest za mną. On jest za mną.
I zejdę sobie jeszcze tu na dół, bo tutaj też was pełno będę w stanie wyczaić. Witam pierwszy kolega, drugi kolega.
Walę mu impulsa.
O, ziomek się zshockwave'ował.
<laughs> Shockwave'ował się.
On jedzie. Jedzie na górę, ktoś do niego strzela.
Ej, strzela coś do mnie. Dynia! Unlucky, trochę słaby spocik.
Szaman jest po drugiej stronie mostu i tutaj ciągle likwiduje. My mamy luz, jesteśmy na high groundzie.
Ale jest lipa. Zejdź, stary, gdzieś na dół. Zejdź na wodę, zejdź na wodę, zejdź na wodę. Dobra.
Jak z tego zejść? Ej, nie wiem, jak z tego zejść. Nie buduj, koleś, bo cię znajdę. O, ale to jest miejscówka bez sensu.
Chilluję, chilluję tutaj. Jest spoko, jest spoko, <laughs> widzowie.
Teraz, czy ktoś z was siedzi na tej dyni na samej górze?
Nie!
Witam na dyni.
Nie! Ucieczka!
Ty, Scooby!
Patrzcie to, tu jest szaman, nie? Szaman jest za życiem, mam nadzieję, że mnie nie wychwyci.
Zostaw mnie!
O, ma kogoś od nas. Scooby to chyba Kebcio.
To jest Scooby czy nie? Ej! Dobra.
<laughs>
Debil spadł, nie!
A on zginął.
Kuba, wiesz co, bo już zone był blisko i ten. Stwierdziłem, że wiesz, skoczę, żeby go next.
I w tym momencie był reset, a my przenieśliśmy całe 40 osób do kolejnej gry, którą zaczęliśmy od chowania się na obozach obawy. I teraz się zaskoczę. Szaman ponownie szuka tak długo, aż nie przyjdzie strefa, więc pyk. Kolejna miejscówka.
Dobra, to jest goat miejscówka. Popie się!
Nie wiem, gdzie mam się schować, chłopie. Może w kiblu się schowam.
Ej, widzowie, nie mam pojęcia, gdzie mogę się schować na tej miejscówce. Kompletnie. Jestem blady jak ściana.
Jakby szaman tego nie sprawdził. Czemu jakiś typ mnie prześladuje? Zostaw mnie, proszę cię, widzu, no!
Dobra, ja będę ten, jak będzie szukał, to się wtedy schowam.
Ja pierdzielę, ja tego nie przeżyję, nie ma takiej opcji.
Dobra, jadę powoli w waszą stronę. Radziłbym się już zatrzymywać. Macie tak jeszcze z 15-20 sekund.
Mamy 15-20 sekund, ja nie mam kryjówki. Nie, no jest super. A czekaj, może po prostu zniszczę tu ścianę?
Zbiorę sobie jeszcze jakieś matsiki.
Ciekawe, czy to... Ej, ja po 5 dostaję.
Z 10 sekund wam zostało i teraz pytanie, jak traktować obszar tej miejscówki? Czy wy się w lesie możecie chować? No tak średnio. W takim deep lesie. Siema kolego. <laughs> Ale zawrócił. <laughs>
Dobra, schowałem się, mam najgorszą miejscówkę ever, ale dosłownie mieliśmy 40 sekund na schowanie się i nic nie mogłem wymyśleć.
O nie, szaman szuka. Ja zginę jako pierwszy.
O, witam.
Ja nie mogę się tu chować, bo się topię.
Kolega za domkiem. Rozumiesz, jak się ruszasz, to ja cię widzę jeszcze bardziej niż cię widziałem, jak się nie ruszałeś. Wiesz o tym? Czaisz to, gościu?
Ja pierdzielę, no to jest GG, widzowie, odpadłem.
Dobra, jak będzie tu szedł, to wtedy wskakuję pod wodę.
Ej, mam pozwolenie od szefa, żeby gościa ostrzelić, jak się rusza? Mogę mu wtankować pompę w głowę?
Ładuj go.
<laughs>
Dobra.
Ładuj go, a ja uciekłem szamanowi jak szef! Boże kochany, co ja zrobiłem, widzowie?
Załadowałeś? Super. Ej, ludzie mi normalnie poduszkami uciekają. Czy wy rozumiecie, że wy nie wygracie w taki sposób? Już się lepiej poddać. Elo.
Jest, jest, jest.
Ej, przepraszam cię, spocony gluty, ale ruszałem się! Nie można tak robić!
Chowam się. On tam biegł, on tam biegł, chowam się.
Coś tu pływa mi w ogóle. A, okej. Lota.
Nie wiem, czy mnie widział, nie wiem, czy mnie widział. Muszę tu siedzieć teraz.
Chowam się w kuchni. Pierdzielę to. Nie wiem, czy to jest dobry spot. Za lodówką się schowam. Dobra, mam spota.
Dobra, szybko <laughs> do wody. Nie, no nie, ja mam 19 HP.
Szaman strzela, szaman strzela. Ja siedzę, grzecznie siedzę. Kurde, ale mnie uratował Kebcio full.
Nikt w koszu nie siedzi? O, siedzi, witam i żegnam.
Najlepsze jest to, że Olek jeszcze nie wie, że ten skin to ja, więc to też mi daje jakąś tam minimalną przewagę. Wydaje mi się, że jest szansa, że on tego nie sprawdzi.
Nie, no nie mogę. Co ja wziąłem za miejscówkę idiotyczną, gdzie ja mam 10 HP już.
Ale sobie siedzisz w okienku, wyluzuj guciku.
Dobra, prawdopodobnie szaman mnie ominął, nie wiem, jak to jest możliwe.
Biega przy mnie. Wyszedł, wyszedł z domku, wyszedł z domku. Let's go.
I dobra, to jest chore, to jest chore, to jest wiele... prank, wy jesteście na innym spocie.
Dobra, w sumie jak będę tak pływać, to mnie nie widać.
Ale szaman, ładne widoki z góry, co?
Z jakiej góry? Z jakiej góry? <laughs> Okej.
Taki bejcik, taki bejcik.
O,
Nie, nie ta góra, nie ta góra.
nie ta góra, nie ta góra.
Dalej go bejtuję, nie wiem, o co mi chodzi.
Zero kliksung, to kliksung? Nie, to jakiś kod.
Dobrze, piecik Peter na głowie. A, przy okazji, jak tak siedzę za tą lodóweczką, to przypomniało mi się, że w ten weekend jest turniej streamerów o godzinie 19. Na moim kanale będzie stream. Składy widzisz teraz na ekranie. Napisz, komu kibicujesz i koniecznie wbijaj na streama. Dziękuję.
Kurde, to jest przypał, bo jak będzie blisko, to już się nie będę mógł pod wodę schować.
Top 28.
O, widzę, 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 widzę. Widzę, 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 witam. Ej, totalny bezruch. Koledzy co uciekli stąd.
Wracać mi tu raz. Ty jeden, a drugi gdzie? Pewnie w krzaku, a gdzie?
Ty się szukasz?
Tak, szukam, szukam.
<laughs> Nie, nie szuka.
<laughs> Kebcio przegiął, Kebcio przegiął.
Ej, to ogólnie było pytanie takie, nie chciałem cię zdenerwować, nie?
Dobra. Mhm. Dobrze, dobrze, tak, wiem jakiego masz skina, nie ma problemu.
Wiesz, my sojusz mamy, pamiętaj. Ja ci pomogę, chłopie.
Wraca tu. Ja padnę.
Ty, ale i was tu nie ma, dobra, to jest najlepsza kampa w grze i nikogo tu nie ma, to jest chore.
Strefy nie ma. On widział koronkę. Widział koronkę. Przejmuje flagę. Poszedł sobie. Nie, wraca tu.
Widzę go, on jest daleko.
No gdzie, no gdzie, no minutę. Po minucie się mówujemy na dynkową bramę, bo jest na środku mapy. Kuba approved?
I w tym momencie odmutowałem się i usłyszałem słowa szamana, więc uznałem, że to już koniec tego etapu, ale sami zobaczcie, co się okazało. Tak, zmiana miejscówki, jestem za, bo stoisz koło mnie, siema! No nie, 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 nie!
No jak teraz? Dobra, teraz, no niech ci będzie. Dobra, może coś zasko...
A to przepraszam. Na szczęście szaman mi odpuścił i przenieśliśmy się na kolejną miejscówkę, jaką była Dyńkowa Brama.
To jest moja miejscowa. Pa, jeszcze się zlewam z tłem.
Kurde, nie wiem, czy na busie on mnie nie zauważy. Czuję, że mnie zauważy.
Nie no, co to jest za kradzież miejscówki?
Tu jest całkiem fajny spot. No pierdzielisz, że ta dynia.
Dobra, on mnie tu nie znajdzie.
Przesuń się w O, dzięki.
Dobra, szukam, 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 szukam. Wszyscy się lokinują.
Widzowie, mam najmniej elegancką miejscówkę. Jestem na drzewie. Jest to coś, co jest ogólnie trochę wstydem nachowane, no bo to wiadomo, że to jest najłatwiejsze i trochę najgłupsze.
Tak.
Uuu, dobra kampa, ziomek. Ej, masz takie szczęście. Dobra, chodź tu. No i gdzie ty jesteś? I czemu ty zniknąłeś? Czemu ja cię nie widzę? Nie wiem, ale wiem, że sprzedałeś kumpla innego. Unlucky.
Szaman fraguje. Dobra, zaczęło się, zaczęło się.
No to unlucky, ultim. Unlucky.
O kurde, on tu lata.
O, witam. Chłopaki, chill.
Ale on jest blisko nas.
Ups.
Tu na pewno ktoś będzie. Uuu, słyszę tu pytanie. Ej, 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 ej.
Nie.
Ej, a wy wiecie, że ja mam tą wizualizację, nie?
Nie wierzę.
Oj, kudłaty! Witam kudłatego.
O kurde, kudłatego!
Jestem chyba debilem, bo to ja się ruszyłem.
A, <laughs> lipa.
Leci, jest nad nami.
Ej, bez kitu, bo ja w ogóle nie wszedłem w takie... O, witam, witam. W takie miejsca nie wszedłem właśnie.
Kurde, 14 osób, ty ja chłopie wygrałem tego chowanego, nie? Ja mam najmniej skillową miejscówkę ever, ale to jest chłopie coś dobrego, nie? To jest coś to jest mocne.
Dobra, sprawdzam to. Wiedziałem, że tu ktoś będzie siedział. To było 100%. I chyba góra jest czysta. Żartowałem. Witam.
Ty, Jacob, żyje jeszcze?
Ja żyję, a wy żyjecie? Ty i Matek?
Ta, nie, ja żyję, kudłaty leży, kudłaty leży.
Okej.
Gdzie wy możecie być?
U mnie jest bardzo zimno.
Bardzo zimno jest u ciebie. To ciekawe.
U mnie też jest bardzo zimno.
Szaman lata nad nami, szaman lata nad nami.
A czy tu ktoś siedzi? Nie, no tu full nikogo nie widzę. O, witam, Dynka.
On widzi dynię. Inną dynię. Nice!
O kurde, tu gdzieś strzał był z lewej, chłopie.
Tu za dynką 100% ktoś będzie. Żartowałem, ale w tym krzaczku 100%. Też żartowałem.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się. Nie patrz! Głowa w dół!
Generatory. Czy to jest zimno? Chyba nie.
Przebiegł.
A tu siedzisz! Dynson! Co ty?
Dobra, ma kolejnego, ma kolejnego.
Nie, ale czuję, że mnie zaraz znajdziesz, nie? Chciałem powiedzieć, że jesteśmy w top 10 wszyscy, więc gratulacje dla wszystkich.
Jest przy nas.
Okej, witam.
Nie! Znalazł mnie. Top 10!
Nie wiem, Anonymous, ale dynia stała obok niego.
Nice.
Tak, tak czułem, że to ty.
Jak widzicie, zarówno Matek, jak i ja zostaliśmy wyeliminowani i teraz pytanie brzmi, kto zgarnie fałdolce? Czy Kebcio, czy widzowie? Kebcio jest na drzewie! On to może full wygrać!
Ej, widzę coś, widzę coś, widzę coś, to jest skin. Dobrze, to nie jest część dyni i widzę, ej, to jest OP!
Tylko ja nie wiem, gdzie są pozostali, bo to mi nic nie mówi. O, kolega do lobby został przeniesiony teraz przez szamana. Kolejny kolega do lobby, mamy to przejść.
O kurde, chłopie, ja to wygrywam, nie? Normalnie oglądam, nie? Patrz ile osób, stary, jest top 5!
Top 5. Ej, jest top 5.
Smoczy gniew obserwuje cię.
Szaman idzie na górę. Szaman widzi drzewo Kebcia, widział go. Nie, nie zobaczył go. Szaman jest ślepy. Szaman potrzebuje okularów. Szaman full potrzebuje okularów.
Próbuję się skupić, ale to mi nic mi to nie daje kompletnie, że się skupiam.
Widzi gościa.
Ej, a to co to jest w ogóle jakaś granica obszaru tak, że on chyba czubkiem tylko dotyka.
O chłop. Top 3 jestem, nie? To jest niesamowite.
Szaman minął każdego z gości, których szuka. O Boże! Dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Nie, nie.
Ej, cicho, mieszacie mi w głowie.
Mieszamy mu w głowie, mieszajcie, mieszajcie, dobrze robicie, pomagacie. <laughs>
Pierwszy, ej, dobra, nie, tak mnie wkurzacie. Jeszcze mi dzwoni jakaś budka, otwieram to gówno.
Szaman widzi teraz gościa, na tego na górze. No on widzi tego typa! Nie, no teraz to już nie widzi, ale widział.
Nie, no przecież on mi nie znalazł, ja mam wrażenie, że jestem najbardziej widocznym skinem na świecie. Wyobraź sobie, że czarny skin na drzewie i on fajnie kontrastuje z zielonym i jeszcze mam niebieski kilof i taką bambaruę ogromną.
Ej, wkurzam się.
Powiem tak, no jak mnie teraz nie znajdzie, to ja w to nie uwierzę, nie?
Dobra, ja nie słucham was, nie słucham was, nie słucham was full. Full was nie słucham.
Wchodzę mu do głowy, już wszedłem, stary, już zapanowałem nad jego umysłem, on już nie wie, co się dzieje, chłopie.
Oj, widzi go, widzi go.
Tak! Kogoś mam!
<laughs> Brawo, w końcu zobaczył.
O kurde, to dwa jestem, to dwa jestem!
Nie wiem kogo, ale kogoś mam i to nie jest Kebcio. Kebcio w top 2 to jest niesamowite, to jest chore, to jest chore.
Ty już mnie, stary, słyszałeś 10 razy.
O, nie, nie wierzę w to. Kebciu.
Ma kogoś, Kebcio wygrywa!
Wygrałem! Wygrałem! <laughs> Let's go! Let's go!
Gdzie? Gdzie?
Drzewo, drzewo!
Najbardziej frajerskie miejsce możliwe, no przysięgam.
<laughs>
Brawo kebab, brawo kebab, jazda! I to byłoby na tyle, widzowie. Jak coś, to ziomeczek z drugiego miejsca dostał ode mnie 5000 fałdolców, więc spokojnie, widz otrzymał V-Bucksy. Wy wpisujcie kodzik JACOB w sklepie Fortnite i widzimy się w weekend na streamie.